Kiedy myślałeś, że szybko nadejdzie koniec, a to dopiero początek niesamowitej przygody. Dokładnie to sformułowanie obrazuje to, co wydarzyło się w ostatnim odcinku, o czym może świadczyć to, że jak widzicie w tym momencie mam pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy spinów. To coś naprawdę niebywałego, jak to oddało, dlatego wciąż jestem taki podjarany, bo nagrywam to jeszcze tego samego dnia, co poprzedni odcinek. A robię to tylko i wyłącznie dlatego, żeby jeszcze wbić główną nagrodę w żetonowej przygodzie i nie stracić tej weny, która towarzyszyła mi cały poprzedni odcinek. Wciąż jestem naprawdę podjarany, bo nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło, że to nowa przygoda jeszcze godzinę piętnaście będzie trwała, a nam została tylko ostatnia nagroda. Bardzo dobrze. No i jak się prawdopodobnie domyślacie, jestem tu po to w tym momencie, aby skończyć i przejść cały ten event. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak się wydarzyło to wszystko, co widzicie w tym momencie na ekranie i nie widzieliście jeszcze poprzedniego odcinka, to koniecznie na niego wbijajcie, ale jeśli widzieliście, to zapraszam Was do filmu, w którym spróbuję po raz drugi w życiu, a pierwszy raz na swoim koncie przejść cały event. No naprawdę ogromne możliwości przed nami dla graczy z trochę dłuższym stażem. Zapewne sytuacja, którą w tym momencie widzicie na ekranie, wydaje się być banalnie prosta i tylko pstryknięcie palców i ten event już będzie zaliczony. Jednak dla mnie to nie będzie taka bułka z masłem, dlatego po prostu muszę uspokoić nerwy i mentalnie się do tego przygotować. Karmimy z powrotem zwierzaki na cztery godziny i na dobry początek bym sobie zbudował y, dwie wioski, żeby wbić trzysta pięćdziesiątą pierwszą. Przy okazji jakąś misję zrobić, ale faktycznie chyba za trzysta pięćdziesiątą będzie jakaś sensowna nagroda, tak mi się wydaje. O, tutaj mamy koszykóweczkę, bardzo mi się to podoba. I mamy wioskę trzysta pięćdziesiątą, superancko. Ale skrzynka jest taka beznadziejna, czyli chyba wnioskuję z tego, że nie będzie tu nic sensownego. Trochę smutno, bo liczyłem na coś mocarnego za akurat taką wioskę, ale może po prostu musimy poczekać do czterysetnej. Ale nie, jednak jest skrzynia za trzydziesty dzień i bez Jokera. No w poprzednim odcinku było ich chyba z siedem. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj coś dropnie. Tutaj misja zrobiona, tutaj też te, te klucze trochę mi zawaliły. Wikinga muszę zrobić jednego na dziesiąty poziom. Tutaj już reszty nie da się odratować. Top pięć musiałbym zająć. Jest taka opcja oczywiście. Tutaj wszystko zrobione. Tutaj myślę, że zaraz będzie. Tutaj ta najważniejsza jest zrobiona, to bardzo ładnie. No i tutaj ta najważniejsza też zaraz będzie zrobiona. Jak widzicie, mam maksymalne koło, czyli więcej nie kręcę, ale mam trzysta pięćdziesiąt dwa tokeny. No i wszystko będzie na następną sobotę. No i zaczynamy. Z powrotem granie systemem. Po prostu lecimy, ahoj przygodo, żebyśmy skończyli ten event, bo szczerze na to liczę. To będzie najfartowniejszy event chyba w moim życiu, jeśli tak się stanie naprawdę. A mimo otwarcia naprawdę kilkudziesięciu pojemników z naklejkami, to ta oto gorączka naklejek wydaje się nie mieć końca. No i już tylko na zakładzie razy pięćdziesiąt zdobywamy pierwszą nagrodę, czyli ten turniej raczej będzie bardzo łatwy, ale czekajcie. dziesięć minut do końca jego zostało, o nie, o nie. No to jednak musimy przypocić trochę. Wydawało mi się, że to będzie bardzo prosty turniej, w którym na luzie zajmiemy top pięć, ale musimy Chyba na razy jakieś osiem tysięcy wejść. Jeśli oddawałoby to tak, jak oddawało parę godzin wcześniej, to my możemy dzisiaj wbić milion spinów. Przysięgam, ja mi się zes. Przechodzimy od razu na razy pięćset, co ja tu się pieprzyć będę. No i w taki oto sposób połowa turnieju już za nami. I teraz osiemset, ale wystarczył jeden spin. I przechodzimy na razy tysiąc pięćset. Ja się boję tego, co się tutaj może stać. No ostatnią nagrodą nie jest Joker niestety. Dobrze, że jest ten Bad Blast. Ile on jeszcze będzie trwał? Powiedzcie, że dużo. On mi jest potrzebny do szczęścia. dziesięć minut. Cholera jasna. To mam nadzieję, że o dwudziestej trzeciej. Tak, o dwudziestej trzeciej, nie przesłyszeliście się. Pojawi się nowy, ale dobra, odbieramy złoty. Proszę, złota jakaś. Jest nowa złota. Dobrze, bo jak yy, pokazywałem wam, ten event to jest nasza ostatnia szansa. Mam, brakuje mi w tym momencie pięciu naklejek do zdobycia głównej nagrody, jaką jest siedem tokenów, a ja jej y, bardzo chętnie bym przytulił. Tutaj mamy jakąś skrzynkę na dwa tysiące dwudziesty czwarty. W ogóle to jest drugi odcinek z dwa tysiące dwudziestego czwartego, także szczęśliwego nowego roczku, moje misie. Zaczynamy z grubej rury, naprawdę nie spodziewałem się, że taki wjazd w ten rok to będzie takie z buta. Y, dobra, dwa i pół koła teraz dwadzieścia razy. Jeszcze tylko dziesięć razy i na osiem tysięcy. W dupie tam. Jestem naprawdę podjarany strasznie. Po prostu wiem, że to po mnie widać. Mogę czasami powtarzać jakieś słowo parę razy, ale uj, uj, uj. No niestety wypadły potrójne przed zmianą, ale już zgarnęliśmy ostatnią nagrodę z turnieju i jesteśmy w top trzynaście, a do końca sześć minut, także bez gadania lecimy. Trzeba grać na bezpiecznie trochę, jeśli mam, naprawdę mam zamiar przejść ten event. Albo wstępnie uznajmy, że te sto razy wystarczy. Mimo wszystko jeszcze jednak zostało ponad czterdzieści. A czas w turnieju no na pewno nie idzie do przodu, tylko do tyłu. Już top dziewiętnaście, no Chryste panie. Jeśli nie damy rady wejść na razy osiem tysięcy, to raczej nic nas nie uratuje. A mi naprawdę zależy na wejściu do top pięć. Dlatego dobra, teraz już zmieniamy i po dwadzieścia razy wszystkim. Teraz na osiem stów czekamy bardzo cierpliwie. Nie, ale patrzcie, mam jedną trzecią drogi po czterysta tysięcy spinów za nami, a wciąż mam ponad pół miliona jeszcze. Oczywiście za chwilę ulegnie to drastycznej zmianie, jak się możecie domyślać, ale jestem pewien, że wszystko to odrobimy i uda nam się skończyć ten event. Prawie bezbłędny najazd na trzysta milionów. No i zgarniamy poziom dziesiąty, czyli trzy tokeny, a także tą piniatę. Bardzo mi się to podoba, niezwykle. Kolejny zaczynamy. Dobra, jeszcze trzy spiny. I teraz dwa i pół tysiąca. dwadzieścia razy. Już top dwanaście, dobra, dobra, dobra. Jeszcze tylko trzy spiny, proszę, proszę. Dziękuję. osiem koła. Jest coś po tym? Oczywiście to było pytanie retoryczne, bo raczej nie ma. Ale dobra, ciśniemy. Jest najazd, proszę, idealny. Nie wytrzymam, nie wytrzymam nerwowo. cztery biliony. Tutaj już od razu, od razu zgarnęliśmy sześć tysięcy. Oczywiście nic no tam to nam większego nie daje. Mamy za to pojemnik z naklejkami. Okej. Nic nowego. Tutaj zgarniamy główną nagrodę w żetonowej przygodzie. Bardzo dobrze. Jesteśmy w top cztery w turnieju. Mamy szansę być jeszcze wyżej.
To wszystko dzięki temu najazdowi, ale na razie skupmy się na tym, co tu i w tym momencie. Top trzy, dobra. Mamy szansę awansować do top jeden, mamy ogromną szansę. Jeszcze cokolwiek, atak lub najazd. Kolejna paczka z naklejkami. Proszę, coś nowego. Wlejcie nadzieję w moje serce. Nie, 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 nie. No to jest bardzo mała szansa. Dobra, potrójne, błagam. Poprzy- przysięgam. To będzie rekord. To będzie niesamowity rekord. Mamy jeszcze szansę wbić więcej niż sześćset osiemnaście tysięcy, ale mamy nowy level Tygrysa dziewięćdziesiąt tysięcy gwiazdek. W tym momencie wbiliśmy dziewięćdziesiąt tysięcy gwiazdek na moim koncie. Tak freestyluję, że zaraz aż się pewnie opluję. Dlatego głęboki wdech, mamy top jeden w turnieju i lecimy po potrójne, po potrójne, żeby wypadły jak najszybciej. Podwójne na razie, dobra. To kolejny najazd, nie wytrzymam. No już mogliby to zachować na następny turniej. Ale okej, dobra, tutaj przechodzimy poziom dwunasty, cztery tokeny jeszcze kolejne wpadają na konto. tysiąc dziewięćset z tego. Czyli niezbyt oszałamiająco, okej. Tutaj dwa koła zgarniamy. Było, trzeba było to zgarniać? Chyba niekoniecznie, bo bym miał to następny event. Ale dobra, jeszcze raczej coś się trafi sensownego. osiemdziesiąt koła, jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. Tylko żeby wypadły. Proszę, proszę, nie przegram w taki sposób. Oczywiście jeszcze dużo spinów mi zostało, ale ja mimo wszystko chcę iść do przodu. Dobra, kolejna, proszę, jakaś nowa. Tylko dwie z tych nie złotych mi zostały, jest nowa, jest nowa. To teraz już tylko jedna, patrzcie. Zostały mi cztery naklejki, w tym trzy złote do odblokowania. To będzie niesamowicie ciężkie zadanie, ale nie jest ono niewykonalne. Dobra. pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, ale wciąż nam nie wypadły potrójne. Trzeba o tym pamiętać. Ale zaraz coś czuję, że wypadną. Na razie jeszcze potrójne młoty. No przysięgam, zaraz będzie kolejny level lisa. Tutaj pokonujemy cały poziom trzynasty i zgarnialiśmy ulepszoną fioletową skrzynię za trzydziesty dzień. Ja się zaraz pod... <laughs> Ja chyba zaraz zachoruję na autyzm, mimo że to jest choroba wrodzona. Proszę was, wyjaśnijcie mi, co dzisiaj jest za dzień? Poza tym, że to jest przedostatni dzień roku. Zostało dwadzieścia pięć godzin do następnego roku, ale mimo wszystko, co tu się dzieje? Przecież to jest niebywałe. Przecież ja... A właśnie, ja mogę jokery na naklejki zamieniać. O kurde! Ej, ja, ja to zrobię, ja to zrobię, ja to zrobię, przysięgam. Ja to przysięgam wam, ja to zrobię. Eee, tylko niech wypadną potrójne już. Nie przegapiłem nigdy, prawda? To niemożliwe. Dobra, zakończyliśmy ten turniej. Jest, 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 jest. Diamentowa karta, jedenaście koła spinów. E, za tokena jeszcze. Ja chyba bym zaczekał na kolejny turniej. On się raczej pojawi z godziną dwudziestą trzecią, czyli pięć minut trzeba poczekać. Dlatego może idźmy zobaczyć, jak sytuacja na koncie widza numer jeden. Popykajmy se chwilę. Ale tutaj mamy, nie ukrywam, taką sytuację trochę dziwną. Ale jeśli by od razu za chwilę wypadły potrójne, no to nie będzie ona dziwna, będzie ona zajebista. Dobra, jeden set za trzy tysiące, a jeden za piętnaście tysięcy. To ja chyba tego Jokera dam jako złotą naklejkę do seta za piętnaście tysięcy i wtedy zostanie nam tylko ta niezłota. Przecież to jest tak genialny pomysł. Trzy karty mi zostały, z czego dwie złote i jedna yy, niezłota. Niebywałe. Ile tokenów już trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli jakby mieliśmy na początku tego roku, znaczy tego roku, w poprzednim odcinku mieliśmy czterysta dwadzieścia, zjechaliśmy do trzystu trzynastu, czyli skoczyliśmy o ponad pięćdziesiąt, czyli połowę z tego odrobiliśmy. Przecież ta seria będzie trwała serio do kwietnia. Może trochę przesadzam, bo musiałoby tak przyfarcić jak dzisiaj, ale mieliśmy po prostu słabą żetonową przygodę. Tego akurat nie da się ukryć. Ale dobra, idźmy na to konto widza numer jeden, trzeba chwilę odreagować, zaraz wrócić tutaj i dołożyć kolejne swoje pięć groszy. Miałem dziewięć kluczy do zużycia i z każdym mi zamienili na dziesięć spinów. Dziękuję za darmowe dziewięćdziesiąt spinów, które bardzo wiele wniesie do mojego życia, ale tutaj również są promocje i fajne oferty noworoczne, w końcu jakieś sensowne, na przykład w postaci darmowego tokenika. A tutaj skrzyneczka, dobra. Ciekawe, czy tutaj też będzie taki fart do jokerów, jakiego mam dzisiaj na swoim koncie. Nagroda za dwudziesty drugi dzień i gówno oczywiście. A tutaj aż sześć z tego co widzę nagród. To co ja tak bardzo nie odbierałem, czy o co chodzi? No widać nagrody zaloguj się przez pięć i sześć dni. Nie wbiłem, no to wybaczcie mi, tak się zdarza czasami. Ale tutaj kręcimy chyba normalnie, tutaj też nie ma turnieju, dokładnie tak. Czy jak tutaj się pojawi, to wracamy z powrotem na tamte. Ale tutaj również żetonowej nie można olać i trzeba jakoś spróbować cokolwiek ugrać. Dobrze, na cztery godzinki do tego i na piętnaście minut do tego, czyli klasyczek na nie moim koncie. A tutaj jak sytuacja z tokenami? No wydaje mi się, że na następny tydzień zostawię, no chociaż kurna nie wiem. Nie no, teraz raczej nie będę. Zależy, czy tam przejdę event, czy na przykład tam skończę w jakiś głupi sposób i tam się nie uda, tfu tfu, oczywiście coś, co mam nadzieję, że się nie stanie, ale wtedy myślę, że będzie można tutaj tokenkami zakręcić. Nie będzie można, tylko będzie trzeba, żeby uratować honor tego odcinka, który zapowiadał się tak nieziemsko, a skończy w głębokiej dziurze. Wygrywamy poziom pierwszy, nie spodziewałem się tego, dziękuję. I gdzie turniej, proszę Państwa? Czy jest takie coś? A z tych naklejek dużo nowych, czyli widzę, że tutaj sytuacja nie jest nawet podobna do tej z mojego konta, spoko. Jestem w stanie to zrozumieć, zapewniam. Tutaj nic nowego, a tutaj coś będzie? Też nie, okej. Tutaj jest już nowa. Ciekawie mnie, jak tutaj sytuacja wygląda, czekajcie, aż sprawdzę. dwudziestu brakuje, okej, czyli trochę jednak tego jest. Halo, przepraszam, czy mogę jakiś turniej dostać? Ale nie, na razie dostałem kija w dół. No i się wyzerowałem w dość słaby sposób. Odnoszę wrażenie, jakby wszystko mnie zachęcało do zakręcenia tymi tokenami, a już szczególnie te wszystkie misje tak pięknie się zapowiadające. Ale to, jak mówiłem, jest kwestia czegoś innego. Dobrze, idziemy na konto ze Spiderem i ja jestem w stanie odczekać sobie chwilę, zanim pojawi się turniej, bo to on będzie naszą przygodę kierować.
A few moments later.
Dobra widzowie, to jest ten moment. Pojawił się turniej, ale ja sobie Wpierniczam pizzę. No to tak wyszło. Także odczekajmy jeszcze chwilę, ja się najem, no i z pełnym żołądkiem przystąpię do tego mrożącego w krew w żyłach zadania. Dobra, mam dla siebie kolejny challenge. Właśnie zjadłem jeden kawałek pizzy, obok leży drugi, ale drugi będę mógł zjeść tylko dopiero, kiedy wypadną potrójne symbole. Jeśli nie wypadną, nie będę jeść. Mam nadzieję, że zasady są proste i zrozumiałe, także tego lecimy, lecimy, lecimy yy, i leci bardzo ładnie, pięknie, podoba mi się to. A tutaj w ogóle już wygraliśmy trzynaście na szesnaście, główną nagrodą jest Joker i mam nadzieję, że to uda nam się wygrać. Także kontynuujmy naszą jazdę bez trzymanki. Ja jeszcze chciałbym te młoty zużyć w jakiś sensowny sposób, nie Abed Blasta. Ale nam to teraz skomplikuje sytuację, ale razy dwa i pół koła. Nie jestem debilem, prawda? Właśnie straciłem piętnaście koła spinów, próbując zdobyć młoty. Nie, nie, system ważniejszy. Straciłem piętnaście koła, ale tego się już nie naprawi. O, jednak się dało chyba. No i byłbym pewnie na pierwszym miejscu, ale to nieważne. Naprawdę muszę przynajmniej sobie to wmawiać, że to nieważne. O, wypadły teraz bardzo szybko potrójne. No to teraz z powrotem robimy tak jak ostatnio. Chociaż z-, wcześniej wypadły bardzo późno, to może po prostu to się zbilansowało, ale mimo wszystko zakręcę sto dwadzieścia razy pięćdziesiąt. I to jest najgorsze, widzowie, że nie mogę po prostu odrywać wzroku od telefonu, bo jakby wypadły, a ja bym tego nie zauważył, no to to zaważy prawdopodobnie o całym tym, czy przejdziemy event, czy tego nie zrobimy. Dlatego właśnie muszę być taki yy, skupiony. W ogóle mnie zastanawia, czy jest tutaj misja, żeby dwa razy zająć pierwsze miejsce. Jest. Pierwsza jedynka w turnieju yy, dwa razy do zrobienia, no to może, słuchajcie, coś się postaramy yy, przykminić w tym kierunku. Chyba jeszcze wrócę do spokojnego kręcenia dziesięć razy sto pięćdziesiąt po tym. Tak po prostu, bo mogę teraz gadać głupoty, ale mogę czasami naprawdę zaważyć o losach tego, co tutaj się stanie. O, no i wypadły potrójne. No i widzicie, trochę, trochę chyba za dużo jednak e, przycisnąłem. Przysięgam, kiedy dzisiaj rano wstawałem z łóżka, w życiu nie sądziłem, że będę na takich liczbach operować dzisiaj. To wydawało się być bardzo odległe i niepojęte. No i dobra, teraz zmieniamy na razy sto pięćdziesiąt i jeszcze dwanaście razy sobie pyknijmy. Teraz na razy pięćset, dwadzieścia razy, ok. I na razie wszystko chodzi bez szwanku. I teraz przechodzimy na bardzo ryzykowny zakład, jakim jest zakład razy dwa i pół tysiąca. I nim lecimy też dwadzieścia razy, a może dwadzieścia pięć. Zobaczymy. Dobra, okej, spoko. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i chyba nie mam wyboru. Lecimy. Razy osiem tysięcy. Proszę, nie zawiedź mnie. Proszę, to jest moja jedyna prośba. Ale z tego co widzę, to jest bardzo zła seria. Oj, tragiczna. Jest idealny, ale no dużo nam to nie daje. Tutaj mogę sobie wybrać nagrodę i chyba wybiorę dwieście pięćdziesiąt klejnotów, tak o. I spróbujmy, no proszę. Już się tak dobrze zapowiadało, nie chcę naprawdę tego wszystkiego niszczyć. O, mamy now-, nową kartę. Myślałem, że będzie pięć tysięcy spinów czy coś takiego. A to jaka karta była? A do tego seta, okej, czyli jaka niezbyt wiele znacząca. Zostało mi niewiele spinów, ojojoj. Kolejny najazd mamy, okej, spoko. Kolejny idealny, sześć bilionów. Tutaj mamy kolejny poziom i będzie ta skrzynia, w której trafił mi dzisiaj się Joker. osiem koła i kolejnego Jokera nie ma, ale okej, jest git. osiem koła starczyło nam za-, na zaledwie jednego spina. To warto przypomnieć. Proszę z tego jakaś złota, błagam, nowa. Kurde, jakie gówno. Nie, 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 tak nie może być. Słuchajcie, jeśli nie wypadnie w przeciągu paru spinów, to jesteśmy w ciemnej dupie. I to naprawdę ciemnej. No już jesteśmy. No już jesteśmy, naprawdę. Tego się nie da opisać w słowach. Jak wielki ból mnie teraz yy, we mnie osiadł. Musimy się ratować wszystkim, co się da. Trzy koła. Nie wiem, czy one coś dadzą, a nie wiem, czy cokolwiek by coś dało w tym momencie. Tutaj też idealny, ale to nam nie daje wiele. No Boże święty. Nie, no dlaczego tak? Dlaczego zawsze muszą mnie na koniec oszukać? I jeszcze atak na koniec. I zostawili mnie z niczym. To naprawdę straszne. A już było tak dobrze, a tak wielkie nadzieje wiązałem. No patrzcie, po tym tylko osiemset tysięcy expa, ta skrzynia i już tylko prosta droga po pół miliona. Ale mamy nowy rekord spinów, a jest nim całe sześćset osiemnaście tysięcy spinów. No i to są chyba właśnie te plusy, którymi powinienem się cieszyć. A jednak mimo wszystko jestem delikatnie zawiedziony, bo liczyłem na coś więcej. Mamy w tym momencie trzysta sześćdziesiąt pięć, yy, czyli tyle dni, ile minęło roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ile minie za całe czterdzieści minut. Coś czuję, że wtedy jeszcze będę nagrywał odcinek, gdyż prawdopodobnie zaraz przejdziemy na konto widza numer jeden i tam otworzymy tokeny, kto by się spodziewał. Ale tak, to piękna liczba, odrobiliśmy dosłownie połowę tego, co dzisiaj zużyliśmy, no i na tym koncie myślę, że do zobaczenia za tydzień. Tutaj mamy raczej, yy, no nie, raczej zagrożone pierwsze miejsce, bo mnie wyprzedzą w te całe pięć i pół godziny. A tutaj nie mam pojęcia, dlaczego ten labirynt nie ma końca. No smutno mi, bo chciałem jeszcze trafić trzy jokery, yy, albo chociaż jednego i skończyć tego seta yy, za piętnaście tysięcy, jakby się to przydało teraz. No ale te siedem tokenów to też mało nie jest. Kupię sobie jeszcze tą skrzynkę i w sumie resztę też. Mógłbym sobie jeszcze zbudować wioskę na tą promocję, ale chyba nie ma to sensu, bo po pierwsze wioska wygląda ładnie, po drugie wiking może nas uratować, a po trzecie taka nagroda to jest raczej taka słaba trochę. Możemy jeszcze wbić tygrysa na kolejny level, ale możemy też lisa. Jezu, jak mało brakowało. Yy, także tutaj dostaliśmy raczej ze dwa tysiące gwiazdek, więc i to, i to na nowy level i mamy dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dwie gwiazdki. Lecimy po sto tysięcy, mam nadzieję, że zrobię to jeszcze w styczniu. No przykro się patrzy na tą sytuację, ale jeśli będzie jakiś bad blaścik i Wiking dobrze pójdzie, może jeszcze da się to odratować, kto to wie. Ale na razie, moje misiaki, jesteśmy tutaj. Czy mogę sobie samemu wysłać tą kartę, która kończy tego seta?
Powiedzcie, że tak, no niestety. Ale mamy tutaj piękne czterdzieści osiem tokenów, którymi w tym momencie zacząłem całkowicie przez przypadek kręcić. Tak yy, mówiąc wam szczerze, to nie było przez przypadek, ale od razu wychodzimy z poziomu numer jeden i mi się to bardzo podoba. tysiąc spinów, okej, nieźle to wygląda. Jeszcze jakbyśmy emotkę trafili, to byłoby superancko, ale szanse raczej są znikome. Ciekawe, jaki tutaj jest poziom maksymalny. Wydaje mi się, że dziesiąty, klasyczek. Pewnie piniata będzie, sto procent. A jeszcze nie, ale teraz będzie. Oczywiście. No i teraz skrzynia z tokenami, oczywiście. Ja już znam tą grę na wylot. O, no i tutaj trafiamy emotkę, okej. Przynajmniej jakaś jest. I to, to chyba też jest druga na trzy. Czyli całkiem nieźle. No do takiego ósmego to bym doszedł w tym momencie. No i w tym momencie jesteśmy na półmetku, a tu już są całkiem niezłe. Ej, nie spodziewałem się, że na czwartym jest ulepszona skrzynia z tokenami. I to nie na fioletowym polu. Na piątym też dość długo siedzimy, a dokładniej mówiąc to tak długo, że dłużej się nie dało po prostu. No i zostało mi dwanaście tokenów, czyli w teorii możemy siedzieć na tym jeszcze do końca, ale ja bym chciał to skończyć na ósmym. Dlatego byłbym wdzięczny, gdyby już wypadł ten y, jokerek albo ulepszona skrzynia z tokenami, proszę. Ej, mam taki dziwny, ale tak genialny plan, przysięgam wam. Co jakbym zrobił tak, że jakbym trafił dwa jokery, to oba bym dał w tą naklejkę, której ja nie mam i wysłałbym ją sobie. Przecież to jest kurna niesamowite. To jest najbardziej chory plan, jaki dzisiaj wymyśliłem. A uwierzcie mi, było ich sporo. Dobra, jest ulepszona skrzynia z tokenami. Mamy trzy tokeny jeszcze na wyjście z poziomu numer siedem, co będzie raczej zadaniem niełatwym, ale jest to możliwe. No w sumie chyba jednak nie, no dobra. Raczej z tymi spinami grzeszyć nie będziemy, bo jest ich całe dziewięć tysięcy, ale skrzynki raczej powinny oddać. Dobra, mam tą samą, co dzisiaj trafiłem na swoim, czyli Magical i dwadzieścia osiem skrzyń. Także jazda, serio dostałem z tego ćwierć miliona expa? Ej, kto to widział, to jest szefem totalnym. Bo ja zwykle nie zwracam uwagi, ile wypada expa z tych skrzynek, ale czasami wypada taka liczba, że po prostu oczy same na to się zwracają, co nie? Tutaj sto dwanaście na przykład, ale ja zwykle na tokena patrzę. Z tego mi przed chwilą wypadło dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ej nie, jeśli wypadną mi dwa jokery, to ja tak robię, <laughs> przysięgam. To jest tak chory plan, że nie ma prawa zadziałać. Na początek to martwmy się o to, czy w ogóle jakieś, jakiegoś jokera dostanę. Bo też może tak być, że nie. A wtedy to już chyba w ogóle dostanę załamania nerwowego. Cztery skrzynie nam zostały, z czego y, ta jedna, ta druga, dwa sześćset, trzy tokeny. Y, Ja od razu idę tymi drugimi tokenami zakręcić, co nie? Y, No bo nie wypadł nam żaden joker, no to chyba to raczej logiczne. Ile będzie tak z pięćdziesiąt tysięcy? No nie, nie będzie pięćdziesiąt tysięcy, będzie dwadzieścia trzy tysiące.
Chryste panie, żenada. W konkursie wygrywamy poziom numer dwa, wow. Ale na bogato. Kupujemy tyle tokenów, ile się da, czyli tylko dwa. Tutaj odebrałem kolejne pięćdziesiąt, ale mimo wszystko brakuje wciąż dwunastu. Z tej skrzyni trafiłem trzy, czyli brakuje mi dziewięciu. Nie no, dosłownie powali mnie coś zaraz, ale zaraz odbierzemy sto stąd, więc będziemy mogli kupić jeszcze jednego. No bardzo mnie to cieszy. A stąd to w ogóle jeszcze sto pięćdziesiąt, no to cudownie. Oj, patrzcie, jak dużo klejnotów wleciało na moje konto. Super! No i co? osiem tokenów. Jeszcze może to nas jakoś wykieruje. Nie no, ale już bez przesady, panowie, no na taki poziom dziewiąty to już bym chętnie awansował. Jest pierwszy Joker. I tutaj proszę, fioletowa. Z niej może być kolejny. Może, ale nie musi. Ale gówno dostajemy, same spiny, same piniaty. Czyli coś, z czego Jokera yy, ciężko raczej będzie dostać. Nie no, ten plan jest zbyt yy, przekombinowany. Chyba lepiej zużyję go na własne potrzeby. Chyba że ta skrzynia zmieni zdanie moje na ten temat. No niestety. Dajemy całe cztery miliony expa do Lisa, a ten już się uśpił, co za lamus. Jest jakiś secik do skończenia? Jest, oczywiście. No to chyba skończę tego za dwa tysiące, no bo set blastem to żal pogardzić. Kontynuujemy raczej razy pięćset, chyba że nie, kurna. Chyba że razy tysiąc pięćset. Oj tak, zużywam swój piękny najazd razy tysiąc pięćset na jakiś beznadziejny poziom w konkursie, czyli coś, co się w ogóle nie przyda. Gratulacje, bardzo dobrze spożytkowane trzy biliony pieniędzy. Nie no, już szósta nagroda pod rząd z tego, no coś mnie zaraz rozwali. <laughs> Nie, no może od razu, cały turniej jednym najazdem, czemu nie? Powiedzcie mi po prostu, czemu nie? A, temu nie. Ło, zarąbiście. Dziękuję wam za ten super użyteczny poziom. A tutaj ile pudełek z naklejkami tym razem? To mnie akurat ciekawi. O, dziękuję bardzo, całe pięć. Nie, ale nie ma szału kart, to nic mocnego akurat raczej nie będzie, co nie? Chyba jednego seta już skończyliśmy, bo trafiłem kartę, naklejkę, przepraszam. E, cały czas będę mówił na to kartę, ale uznajmy, że to są naklejki, tak? E, trafiłem tego akurat, czego mi brakowało. Jest także jedna złota i oczywiście seta za czterysta pięćdziesiąt. E, właśnie skończyłem. Zresztą tokenów zaraz pójdziemy na spokojnie, ale pamiętajmy też, że żetonowa ma swój ograniczony czas, który wynosi dwadzieścia dwie minuty. To dlatego, jakby się ktoś zastanawiał, jestem na zakładzie razy tysiąc pięćset. Też nie zapominam o takich delikatnych szczegółkach. Jest diamentowa, cudownie. I kolejne naklejki. Boże, jak się stęskniłem, naprawdę. A tu kolejna paczka, no super! O, o, to, to jest super, to jest super akurat. Y, o tym mogę śmiało powiedzieć, że to jest po prostu super. Mimo wszystko wciąż nie odebraliśmy ani jednego tokena z żetonowej, więc jakby tak trochę średnio zmieniać zakład teraz, ale spoko, mamy pięćdziesiąt pięć koła, czyli nieźle. Jest pierwszy token, w końcu dwa biliony z tego jednego najazdu i oczywiście bardzo łatwy poziom czwarty również za nami. W tym turnieju fajnie by było zająć pierwsze miejsce. To raczej fakt, nie opinia, więc nie wiem, po co wam to mówię. O, jak się stęsknić zdążyłem, naprawdę. Już po prostu płakałem z tęsknoty. Ale dobra, co my tutaj nowego mamy? Jednej karty brakuje do seta za pięćset. Kurde, ja tu w ogóle mam szał kart i go nie odebrałem. Jestem przecież jakiś specjalny. Nie no, nie wierzę, przecież ja bym tyle naklejek do tego dostał. A to tu stoi od nie wiadomo ile, no jestem żałosny. O, tutaj kolejne nagrody, tym razem mamy tokena i trzysta spinów. Szacun. Jest kolejny token, co mnie delikatnie motywuje, żeby iść ponownie nimi zakręcić. Ile ich mamy? siedem. Chyba starczy na maksa. Albo jednak nie starczy. <laughs> Nawet z tego poziomu nie wyszliśmy, no tego się nie spodziewałem. Może w końcu Joker? Yy, niestety, a może z tego, to jest nasza największa szansa. No również nie. Także zdobyliśmy piętnaście tysięcy spinów, ale straciliśmy nadzieję. I to jest fakt niezwykle przygnębiający. I z powrotem wracamy do liczby pięćdziesięciu pięciu tysięcy spinów. I teraz jest bardzo ważny moment, bo będziemy otwierać złotą paczkę z szałem kart. Proszę, tak ze dwie. Tak ze dwie nowe. Jest jedna nowa. Dobra, dobra. Jakoś może ujdzie. Byleby była jakakolwiek, bo inaczej jest dramat. No i przechodzimy poziom szósty. I za niego również, jak możecie zauważyć na dole, zgarniamy dodatkowego tokena. No i to już są prawdopodobnie nasze ostatnie chwile na tym koncie, spędzone wspólnie razem, no bo jak widzicie, sytuacja nie układa się zbyt ciekawie. Może jeszcze jakoś przyfarci, uda się do tego top trzy wskoczyć i potem się przyfarci jeszcze bardziej i uda się z niego nie wyskoczyć. Tak by było naprawdę fajnie, ale pomarzyć se można. Dobra, w tej żetonowej. Znaczy już pewnie i tak mnie to grzeje, bo i tak to przewaliliśmy. dwanaście minut. Musiałbym dwa razy jeszcze to trafić, a tutaj tak mało brakuje do nowej karty. No widzicie, życie układa się czasami pechowo. Tak naprawdę się tego nie spodziewałem. Tego, że tak to się skończy na naszym koncie, bo naprawdę nie wypadało przez bardzo długi czas. Ale to raczej mogliście zauważyć. Wchodzimy jeszcze raz na to konto i jak tu wygląda sytuacja? Drugie miejsce w turnieju. No widzicie, już zdążyłem wypaść. Spiny magicznie nie wróciły na swoje miejsce. Czyli znowu jest przesrana sytuacja, a ja wbiłem pół miliona ponad młotów. Super. No jestem z siebie dumny, no mimo wszystko. Próbowałem, nie wyszło. Może wyjdzie następnym razem, a może po prostu wszystkich oszukują na pieniądze. Pytań jest wiele, ale odpowiedzi jeszcze więcej. Hajs zostawiam sobie na Wikinga. Moim celem jest to, żeby jeszcze w styczniu wbić sto tysięcy gwiazdek. To będzie naprawdę coś wielkiego. A jeszcze tak z ciekawości sprawdzę, bo z tego co pamiętam, to ze trzy miesiące temu najwyższą wioską była czterysta dziewięćdziesiąta piąta. To czy oni dodali jakieś? Czy wciąż jest taka sama? Oj, patrzcie, dodali. Jest do pięćsetnej, a tak nie było na pewno. No i lecimy teraz, zobaczymy, yy, która jest na ten moment maksymalna. pięćset szesnasta, ok, czyli daleko mu-, nie musiałem lecieć. Już wkrótce.
My musimy nadganiać. Czyli jeśli nie wyjdzie mi z Wikingiem, no to już wiecie, w co będę wwalał swoje pieniądze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że mimo niezbyt spektakularnego końca cieszycie się razem ze mną z nowego rekordu spinów, a także z emocji, które towarzyszyły nam w ciągu dzisiejszego i poprzedniego odcinka. Dajcie znać łapeczką w górę, czy nadal chcecie oglądać Coin Master, czy może przerzucimy się na coś innego. To wszystko zależy tylko od was, sekcja komentarzy jest wasza, więc wiecie, takie są realia. Pamiętajcie jeszcze o tym, żeby zostawić suba, jeśli tego nie robisz. Lecimy po oczywiście pięć tysięcy, a potem po dziesięć, co jest moim celem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Do zobaczenia i cześć!